W gronie trzech wciąż produkujących samochody marek świata pierwsze miejsce zajmuje Peugeot. Produkują samochody nieprzerwanie od tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Zaraz za nimi plasuje się czeska Tatra, która zaczynała jeszcze w czasach Austro-Węgier i do dziś produkuje ciężarówki. Na trzecim miejscu zaś znajduje się jednocześnie najstarsza amerykańska marka samochodów, bardzo słabo znana w Polsce. Jest to Buick.
How I love to drive my Buick with my love sitting by my side. Pretty girl and shiny Buick fills a fella with so much pride. Driving down the road on Sunday with my car and my heart riding high. For I know that very soon we'll take a honeymoon, my Buick, my love and I.
Got the car out, honey?
Yeah, sweetheart, it's all tuned up, ready to go. You got your hat?
Mm-hmm.
Well, then, what do you say? Let's go.
Okay.
Historia Buicka zaczyna się na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ameryka była wtedy wielkim poligonem doświadczalnym dla motoryzacji. Rocznie powstawało nawet dwieście różnych marek samochodów, które równie szybko znikały, wykończone bądź wchłonięte przez innych producentów. Powstawały utwardzone drogi, pisano przepisy regulujące używanie aut oraz zatwierdzano setki tysięcy nowych patentów. Niewiele marek przetrwało ten burzliwy okres. Jednym z szalonych pionierów był szkocki emigrant David Buick. Zbił majątek na wymyśleniu metody pokrywania żeliwa emalią i produkcji urządzeń sanitarnych. Mimo posiadanej fortuny potrzebował sponsorów, ponieważ biznes samochodowy pochłaniał gigantyczne ilości kapitału. Pierwszymi, którzy odważyli się finansować Szkota, byli bracia Briscoe. Tak oto w tysiąc dziewięćset trzecim roku narodziło się Buick Motor Car Company. Miejscem powstania było Detroit, serce amerykańskiej motoryzacji. Z powodu braków środków w produkcji i pieniędzy fabrykę przeniesiono do Flint w stanie Michigan. By firma mogła dalej funkcjonować, potrzebowała więcej kapitału. Dostarczył go Billy Durant, szef i współwłaściciel jednej z największych w Stanach Zjednoczonych firmy produkującej powozy konne. Buick zaczął się rozwijać w zawrotnym tempie. Przed wybuchem pierwszej wojny światowej głównym menedżerem oraz prezesem Buicka był Walter Chrysler, ten sam, który w kilka lat później przejął we władanie Maxwell Motor Company i zmienił w Chryslera. David Dunbar Buick umarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, całkowicie załamany i pozbawiony władzy nad swym największym dziełem. Jego firma, zarządzana przez kolejnych menedżerów, rosła w siłę i wykupywała inne marki, stając się w końcu jednym z najsławniejszych symboli amerykańskiej motoryzacji – General Motors. Później bywało różnie. Szalone lata dwudzieste i trzydzieste. Druga wojna światowa i produkcja wojenna. Parada chromu, skrzydeł i wielkich zderzaków lat pięćdziesiątych.
Era muscle carów w latach sześćdziesiątych. Kryzys paliwowy lat siedemdziesiątych oraz futurystyczne, kanciato-opływowe kształty lat osiemdziesiątych. Dlaczego wam o tym mówię? Ponieważ urzekła mnie pewna reklama z tamtych czasów.
For twenty-five years, the name Skylark has stood for a very special kind of Buick. Smaller than a full-size Buick, highly advanced, but always very much a Buick. Today, with front-wheel drive, electronic instrumentation, and comfortable room for five, Skylark sedan is no exception. Buick Skylark, it has a tradition of being untraditional. Buick, where better really matters.
Z powodu niezbyt dużej zasobności portfela mogłem dołączyć do legendy amerykańskiej motoryzacji dopiero gdzieś na poziomie lat osiemdziesiątych. Wybór padł na Buicka Skylarka Customa z osiemdziesiątego siódmego roku. Co ciekawe, mój nowy samochód jest opisany w tej oto gazecie Driver Car and Bike, dwumiesięcznik motoryzacyjny numer ósmy, kwiecień-maj dwa tysiące dwunastego. I co tutaj się dowiedziałem właśnie z tej gazety i także od poprzedniego właściciela, który mi sprzedał ten samochód. Auto zostało sprowadzone do Polski w dziewięćdziesiątym trzecim roku razem z małżeństwem, y, które wróciło z Ameryki do małej podkrakowskiej wsi. Potem jak wrócili w dziewięćdziesiątym trzecim roku, auto trafiło do garażu, właściciel umarł, nie zdążył przerejestrować i tak stało i czekało osiemnaście lat. Po osiemnastu latach, kiedy starsza pani likwidowała garaż czy tam stodołę, miał iść na złom, ale na szczęście ktoś się nad nim zlitował i go kupił. Chwała temu człowiekowi za to, że uratował ten samochód, aczkolwiek opisując w tej gazecie Buicka popełnił pewną małą nieścisłość. Mianowicie, Zacząłem od próby uruchomienia silnika. Filtry, przewody, świece, pompa paliwa poszły na początek do wymiany. Zalałem wszystko nowymi płynami i próbuję uruchomić. O dziwo, po osiemnastu latach stania w stodole odpalił praktycznie bez większego problemu. Wszystkie cztery aromatyzatory były zapieczone i wymagały wymiany, tak samo jak kompletny układ hamulcowy i wydechowy, który był dziurawy. Po tych pracach podwozie zostało oczyszczone i zakonserwowane. Trochę martwił mnie silnik, który cały czas pracował nierówno i często gasł. Okazało się, że powodem była błahostka, uszkodzony przepływomierz. Osobiście traktuję tę listę w gazecie jako listę rzeczy, które są w nim właśnie zepsute i które trzeba było wymienić. Najlepszym przykładem jest układ wydechowy, gdzie, uwaga, cytuję, układ wydechowy w nawiasie wykonany ze stali nierdzewnej na zamówienie. Poważnie. Z drugiej strony dzięki koleś, od razu mam wypisane, co muszę w aucie naprawić i część rzeczy już zrobiliśmy. Dużo jeszcze zostało. W dalszym ciągu nie działa wsteczny bieg w skrzyni biegów, muszę skończyć robić podsufitkę, yy, instalacja od szyb opuszczania, podnoszenia wymaga wyczyszczenia albo wymiany. Przepływomierz dalej jest schrzaniony, bo wcale nic nie było z nim robione. Ale jest to mój mały, specjalny samochodzik rodem z osiemdziesiątego siódmego roku od General Motors.
How I love to drive my Buick with my love sitting by my side. Pretty girl in shiny Buick fills a fella with so much pride. Driving down the road on Sunday with my car and my heart riding high. For I know that very soon we'll take a honeymoon, my Buick, my love and I.
Riding through the country, away from all the crowd. I'm riding on a rainbow, and I'm sitting on a cloud. Our fathers and our mothers were just as gay as we. What's good enough for father and good enough for mother is good enough for me. How I love to drive my Buick. I love it with my love sitting by my side. Pretty girl and shiny Buick, it surely fills a fellow with so much pride. Driving down the road on Sunday with my car and my heart riding high.
Pierwsza taka długa jazda samochodem.
For I know that very soon we'll take a honeymoon, my Buick. Yes, sir, my Buick, my love and I.